Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niewątpliwie bohaterem tej dzisiejszej Ewangelii jest Jan Chrzciciel, ale jest takim specyficznym bohaterem. Jest to bohater, który no, robi takie uniki. Niby jest tutaj, wszystko skupia się na nim w tej Ewangelii. Wszyscy przychodzą do niego, pytają, wypytują go, a on cały czas jakoś nie chce mówić o sobie. Cały czas gdzieś tam wymyka się, niechętnie wychodzi z tego cienia. Co ciekawe, sam nie mówi nic o sobie, póki nie zostaje zapytany. A kiedy już go pytają, mówi tak naprawdę, kim nie jest. Cały czas mówi, nie jestem prorokiem, nie jestem Mesjaszem, nie jestem Eliaszem.
I kiedy mówi w końcu o sobie, to określa się też mianem, mówi tak naprawdę pośrednio o sobie, bo mówi, że jest głosem. Jest głosem wołającego na pustyni. No zwykle zwracamy uwagę albo na tego, kto mówi, albo na treść wypowiedzi. Głos to jest już na rzeczywiście trzecim miejscu, jak on to wypowiedział. Jan zachowuje się w taki sposób, jakby nie miał swojego głosu. Jakby całkowicie był dla innego, dla kogoś. Ale zobaczcie, że jakoś niezwykłe jest też to w tej postaci świętego Jana, że to nie był człowiek słaby. To nie był jakiś człowiek fałszywie skromny, czy taki introwertyk, który po prostu nie chciał wychodzić na światło dzienne, wstydził się. To był człowiek, który mówił faryzeuszom wprost, że grzeszą, że są plemieniem brzmieniowym, że siekiera została już przyłożona do pnia. On w ostrych słowach napominał grzeszników. Więc był osobo- osobowością bardzo silną, przyciągał ludzi. Więc ta jego niezwykłość wydaje mi się, że tak naprawdę polega na tym, że on pomimo tego, co się wokół niego działo, pomimo tych tłumów, które, które też zgromadził, uczniów, którzy zaczęli przychodzić do niego, ludzi, którzy przychodzili po chrzest, on tak naprawdę nie ulega pokusie tego skonsumowania tej chwały dla siebie. Cały czas jest wierny temu, że on rzeczywiście to nie jest, tu nie chodzi o niego, że on jest tym, który ma przygotować przyjście Mesjasza, że on nie jest ważny w jakimś sensie. Myślę, że to jest, to jest to niezwykła postawa, szczególnie kiedy myślimy o takim naszym świecie, gdzie no jednak to, jak jestem widziany, to czy jestem podziwiany, czy ktoś mówi o mnie dobrze. W dobie jakichś mediów społecznościowych, takiego szumu, który też robimy wokół siebie, jakichś influencerów i tak dalej. Postawa człowieka, który ma jasną misję, jest jej świadom, ale jednocześnie cały czas wie, kim jest. Wie, że jest narzędziem w rękach Boga. I to jest niezwykłe w nim.
I zobaczcie, że właśnie tak naprawdę całe jego życie było takim życiem dla Chrystusa, dla Mesjasza. Jego życie było przygotowaniem do tej misji. U Ewangelii, w Ewangelii Świętego Łukasza mamy taki, taki szczegół, że Jan od młodego wieku przebywał na pustyni. Więc być może był tym, który żył w jakiejś wspólnocie, w odosobnieniu, a przecież był synem kapłana. Więc żył na jakimś odosobnieniu, pościł. Wiemy potem, że już jak wystąpił, no to był ubrany w jakąś e, sierść wielbłądzią, która no przecież żadnym odzieniem e, luksusowym nie była, wręcz przeciwnie. E, pościł, tak? Wzywał do nawrócenia. E, więc był to człowiek, którego życie było całe skierowane ku tej misji. I zobaczcie, że on tak naprawdę, yy, przygotowując tą misję, sam przygotował się na spotkanie z Chrystusem. Tak naprawdę on pierwszy odkrył tą tożsamość Jezusa, wiedział, że za nim idzie Bóg, prawdziwy Bóg, że to nie jest prorok, że to nie jest kolejny nauczyciel, jakiś uczony w piśmie, jakiś rabbi, ale że to jest ten Mesjasz, który był zapowiadany, a więc sam Bóg. I zobaczcie, że właśnie On przygotował się w ten sposób, że tak naprawdę to Jego życie bardzo upodobniło się do życia Chrystusa. Chrystus tak samo przez trzydzieści lat tak naprawdę żył w jakimś ukryciu, w kontekście swojej misji oczywiście. Po trzydziestu latach zaczął swoją działalność publiczną, która była dosyć krótka, trwała dwa, trzy lata może, i zostaje zabity, zostaje, ponosi śmierć męczeńską. Jeśli patrzymy na życie Jana, to życie Jana w, rzeczy, w rzeczywistości wyglądało bardzo podobnie. Przygotowywał się, krótko pełnił tę misję, która miała przygotować przyjście Chrystusa i poniósł śmierć. A więc Jan jest dla nas takim e, świadkiem Adwentu, który nie tylko ma nas prowadzić do Chrystusa, nie tylko wskazuje na Boga, ale jest też obrazem człowieka, który przyjmuje Boga, który rzeczywiście e, upodabnia się do Boga. Jest tak naprawdę obrazem człowieka, do którego Bóg przychodzi i, do, i którego życie bierze w swoje posiadanie.
Bóg zawsze chce nas do siebie upodobnić. Bóg zawsze chce w nas odnowić ten obraz i podobieństwo Boże, które w nas jest, które otrzymaliśmy od Boga. I to jest właśnie ten wielki powód radości dzisiejszej niedzieli, kiedy Kościół nam, e, nas jakoś popycha do tego, żebyśmy dostrzegli e, to zbawienie, które Bóg przynosi w Chrystusie, ale które przychodzi do nas. To znaczy, że Bóg prawdziwy e, chce z nami być, że On e, zaangażował się w nasze życie, osobiście zaangażował się w nasze życie, że On chce być z nami, że Jego imię to jest Emmanuel, czyli Bóg z nami. Zobaczcie, że Bóg określa się imieniem, które ma w sobie wspólnotę z nami. To jest niezwykłe, że imię Boga, jedno z imion Boga, w tym imieniu my jesteśmy. My tam jesteśmy. Bóg chce być z nami i przychodzi w Chrystusie. I ta Jego obecność jest przemieniająca. Tak jak to właśnie widzimy w życiu świętego Jana Chrzciciela. Tak jak Jego przemieniła w ten sposób, że był w stanie tą misję wypełnić do końca, być jej wierny, nie ulec pokusie. I ta obecność przemienia każdego z nas. Myślę, że my czasem mamy taką wizję, że my musimy do Pana Boga być, zbliżyć się właśnie, kiedy już jesteśmy tacy nawróceni, tacy czyści, bezgrzeszni. Tymczasem Pan Bóg zaprasza nas do wspólnoty ze sobą tam, gdzie jesteśmy. Jeżeli jesteśmy bardzo daleko, jeżeli jesteśmy w grzechach, jeżeli jesteśmy naprawdę gdzieś unurzani w jakimś złu, tam Pan Bóg chce przyjść. Tam chce nas znaleźć. Jezusa bardzo często zresztą faryzeusze oskarżali o, o, o to, że On jadał z grzesznikami, że On dzielił stół z tymi, którzy byli nieczyści i w ten sposób sam zaciągał rytualną nieczystość. Tylko że Bóg, kiedy wchodzi ze swoją świętością w grzech, to przemienia ten grzech. To wyciąga nas z grzechu. Nasz grzech nie kala świętości Boga. Nie odrzuca Boga od nas. Wręcz przeciwnie.
I tak pięknie właśnie o tej radości pisze prorok Izajasz. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Bóg w Chrystusie nas ubiera w szaty zbawienia, w płaszcz sprawiedliwości. To znaczy, że Bóg daje nam siebie, że On nie daje nam czegoś, że On nie daje nam zdrowia, pomyślności, powodzenia, pieniędzy, czegokolwiek tam. Bóg daje nam siebie, bo daje nam szatę zbawienia, płaszcz sprawiedliwości, wyzwolenie z grzechu, ze zła. I za to dzisiaj jakoś szczególnie Panu Bogu dziękujmy i też jakoś spróbujmy dostrzec właśnie tego Boga, który już przychodzi, przyszedł w Chrystusie i nas tym wszystkim obdarzył. Jan mówi, że pośród was stoi ten, którego nie znacie. Czyli ktoś tak naprawdę z innego świata. Bóg sam. Bóg jest z nami. Przygotowujmy się przez ten ostatni tydzień, aby Go przyjąć, aby Go rzeczywiście przyjąć do swojego serca i do swojego życia.